Dzień dobry moi milusińscy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z serii Syphon Filter 2. Zapraszam serdecznie do oglądania.
Садись в машину!
What did I do?
Идиот, у меня нет времени! Залезай! Черт возьми! Догоните его!
Okej. Czyli Gregorov wziął i uciekł. My uciekliśmy z klubu. Dobra, czyli misja ma prosty cel. Musimy dorwać Gregorova, zanim ucieknie i nie zabijać go, tylko porazić go paralizatorem. I ważna notka, Gabe, Logan i Teresa nie będą mogli nam pomóc, ponieważ są pod ciężkim ostrzałem. No dobra, przechodzimy do misji.
Gabe, I see him.
Okej. Oho. Oho. Dobra, ja chyba nawet nie będę próbował zdjąć tych piromanów. A przed chwilą tak już miałem na końcu języka, żeby powiedzieć, mam nadzieję, że piromanów nie będzie zbyt wielu.
Gabe, Gregorov is on foot, northbound through the city streets. I'm in pursuit.
Okej, jesteśmy w pościgu. Boom. Ale fajna muzyczka. Kurde, co to za pasek mi się tu zrespił? Nic nie widzę przez niego. O kurde. Ale to był jump. Jeszcze jeden będzie, czy nie? Nie, dobra. O, mają snajperki z noktowizorem. To się może przydać. Kolian, nie spal się. Dobrze.
Бросай оружие! Руки за голову, на колени! Быстро!
Roadblock. Great. Gabe, do you read?
Lian, I hear you, but we're a little busy right now.
So I'm on my own. I'll have to find something non-lethal to take out these cops. Out.
Если не подчинишься, мы откроем огонь! Огонь!
Okej. Czyli droga jest zablokowana i nie możemy ich zabić. Mamy dodany jakiś objective. Okej, dobra. Podejrzewam, jakiś pistolecik mamy znaleźć na granaty usypiające. Gdzie to było? O, to będzie tu. Oczywiście nikogo to chyba nie zdziwi. Ale chyba trzeba będzie chwilę poczekać. Czy nie? Nie no, ten mnie zobaczy tu po lewej. Bo kto by się tego spodziewał, myślę, że nikt nie będzie zaskoczony, że tego pistoleta znajdziemy w samochodzie. Nie, on mnie chyba nie zobaczy. Okej, pięknie. No te schematy powtarzają się przez całą gierkę. O kurde. O kurde, podwójnie. Dobra, to lecimy. Kurde, już mnie widzą? No nie, jeszcze jeden został. Teraz się udało? Chyba tak. I guess. Jeszcze jeden. No z takiej odległości spadł na pewno się nie zabił. Jestem przekonany. Dobra, i teraz mamy iść w prawo czy prosto? To jest bardzo ważne zapytanie. Idziemy w prawo. Dobra, chyba możemy się przełączyć już na zwykłą broń. O, amunicja się przyda jak najbardziej. Jeszcze jak. O! I jeszcze po głowie mi celuje. To niezły kumpel.
No nie celuj do mnie, gościu. No co, on będzie tak stał? Czyli trzeba podejść. Oho. Gdzie jest tabelka? A, tu się trzeba schować. Jest checkpoint. Dobra, chyba po tym aucie trzeba wejść. Uważając na płomienie ogniste, siarczyste. Nikogo tu nie ma? Chyba nie. O! Już uciekł sobie. Siup. A co ja tu mam? Nie no, ja chyba nie będę tu skakał. Czy będę? Dobra, najpierw zrobimy tak. Już widzę, że tam jakieś ziomki są. No właśnie, ja pierdzielę. Nie no, ja tu mam chyba przeskoczyć. Dobra, trudno, ryzykujemy.
Вон там, наверху, огонь!
Ja pierdaczę. O nie. Holy shit. Za długo się zastanawiałem tam, kurde, nie sądziłem, że to taki długi skok będzie. A gdzie był checkpoint? To jest bardzo ważne. A, dobra, tutaj. To luzik arbuzik. No przecież odcinek serii Syphon Filter bez choćby jednej śmierci to odcinek stracony. Jakaś kamizelka by się przydała. Siema. Yuri, nie uciekaj. Ja przyjaciel.
Вон там, наверху, огонь!
Nie, tam nie strzelać. Nie ma sensu. Aha. Zamiast strzelać, to Lian se woli, kurde, schodzić. Jestem bardzo bliski śmierci, generalnie. Ja pierdzielę. Jest przypał, generalnie. O kurde. Refleks kobry. No nie, nie, błagam, nie zabijaj mnie. Jak ty tak możesz do swojej starej przyjaciółki strzelać? Checkpoint, a my mamy jakieś 10 HP.
Эй, стреляй в нее!
O kurde. Oho. No to jego trzeba ubić w pierwszej kolejności, no właśnie. Trochę mnie martwi ten checkpoint z tą ilością życia.
Эй, стреляй в нее!
A ci nie będą do mnie ładować? Chyba nie. Całe szczęście. Tu też na pewno jakieś ziomki będą. Czuję to. O, właśnie. Gościu. Se uważaj. Trzeba iść tutaj pod budynkiem. To może się jakoś uda. Jednak nie, nie uda się. Ajajaj.
Эй, стреляй в нее!
Dobra. Okej. I teraz trzeba powolutku. On tutaj gdzieś był. O. Narka. Oni w samochody chyba walą, tak mi się wydaje. Dobra, ale budynek się kończy. No zostaw mnie, Yuri. <clears throat> Gdzie idziemy tutaj? No dobra, idziemy tutaj. Yuri, ale ty jesteś nieprzyjazny. Dobra, kumam. Trzeba się do niego zbliżyć, żeby zaczął uciekać. Dobra. Bądźmy szybcy jak gepard. Uciekaj, Yuri. Zaraz samochód mi wysadzi. Jup. Dobra. Lian z WF-u na pewno ma piątkę z plusem. Oho, coś jedzie. Zostaw mnie. Dobra, teraz trzeba się rozejrzeć. Widzę, że ruch się wzmożył. Dajcie jakiś checkpoint, please. O, koniec misji nawet dali. Świetnie.
Yuri! It's me! Lian! Why are you running? Mara.
Остановитесь, она мне нужна живой. Поехали.
Okej. Mara nas puściła. No dobra, to zobaczmy, co czeka nas dalej.
I could not get to him. The American was in the disco, but I have not seen her since. No, Logan is not here. I do not know how he got away. All right. Back to headquarters. There has been change of plans.
Okej, przed nami dalsza część misji, Volkov Park. Gregorov uciekł i wszedł do parku z nadzieją, że zgubi nas pośród mgły i ciemności. Ale musimy być za nim. Jeśli ucieknie, nie będzie już żadnej szansy na antidotum. Sorry, że tak dukam, tylko na bieżąco próbuję sobie ten briefing tłumaczyć i tak czytanie ze zrozumieniem i na bieżąco tłumaczenie po angielsku nie idzie mi najlepiej, ale staram się. Dobra. Szkoda, że się kamizelka nie odnowiła. O kurde, sam się wysadziłem.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
No to pięknie się misja zaczyna. Festiwal faili trwa. Ma kamizelkę, bardzo mi się to podoba. Aha, no oni mnie na hita teraz wszyscy mają. I to jest ten problem, aczkolwiek ja mam chyba jeszcze jeden nabój tego pistoleciku. Dobra, drugi raz tego samochodu nie wysadzi. Tak, mam tu jeszcze jeden nabój, to go ubijemy tym. O nie, zmarnowałem chyba, czy nie? Nie, udało się. Git. Przełączamy się na bis dwójkę. Niech ten gaz się ulotni. Dobra, idziemy. Gregorov, nie strzelaj do mnie. Dobra, żyćko odnowione. To teraz możemy lecieć i się chować pośród drzew. Takie minecraftowe te drzewa, bym powiedział. Hop, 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 hop. Co, ja mam się do niego zbliżyć, czy on sam pójdzie? Bo nie za bardzo wiem, po co miałbym podchodzić aż tak blisko. Chyba tylko po to, żeby zginąć. Dobra, spróbuję tam z boku go zajść.
Curse you, woman!
O!
Stop hounding me!
Jest checkpoint. Pięknie. Kto mnie... Z tyłu mnie atakują jakieś łajzy. Kurczaki. Cały czas zapominam, że na plecy mi wchodzą przeciwnicy. Tego nie ma na normalnym poziomie trudności. To jest tylko na hardzie. A, na budynku siedzi cwaniaczek. Troszkę w dół. I mam cię. Ej, nie mam cię. Dobra, teraz cię mam. Kamizelkę miałeś? A, nie sprawdzę, spadł za ogrodzenie. Dobra, nieważne. Lecimy, lecimy. Dobra, on chyba gdzieś tam uciekł. That's right. Oho, ale idzie ekipa. Piękne to było.
Wolę strzelać z celownikiem ręcznie, bo zaraz tu z kamizelkami pewnie się pojawią. I piroman jeszcze. No właśnie. Nie, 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 nie. Tak się nie bawimy, kolego. Tak się, kolego, nie bawimy. No i całą kamizelkę mi zniszczyli. Dobra. Nieźle. A czekajcie. Tam może będzie jakaś kamizelka czy coś? Przydałoby się, szczerze mówiąc. No niestety. Unlucky. Lecimy dalej. Oho, ale tu ciemno. A ja mam, widzicie, właśnie. I to się teraz przyda. O, ja i tak mam noktowizor. No ale w sumie przyda się zdejmować ich po cichu, tak myślę. O kurde, nie pykło. Dobra, wiecie co? Mam to gdzieś. Walę ich z tego biza. O, kamizelkę ma. Dobrze. Ej, no chodź tu, kurczaczku, nie uciekaj. Tylko ja nie wiem za bardzo, gdzie ja mam się kierować. Teraz zobaczyłem, że tu jest ściana. A my musimy iść chyba w prawo. Czyli gdzieś tu? Nie. O tu. Tu będzie jakieś przejście? No, ja gdzieś zabłądziłem znowu. Pokaż mnie to jeszcze raz. Do tyłu. W prawo i w lewo. Do tyłu. W prawo. Nie, to stamtąd przyszedłem. Czyli idziemy tam gdzieś. Ajajaj, z geografii nie miałem zbyt dobrych ocen, wybaczcie. Dobra, teraz jesteśmy na dobrej drodze. Dzień dobry panu. I dobranoc. Dobra, mam gdzieś twoją kamizelkę. O, kolejny. Cudnie. Cudnie i schludnie, moi drodzy. Dobra. No i dobra. Kamizelka pełna, zdrowie pełne. Ale wystarczy jeden piroman i to się zaraz może zmienić. Jest checkpoint. Oho. Światła pogasił.
No co ty? Się schował kamper jeden. Gdzie ty jesteś, kolego sympatyczny? Narka? Dobra, gdzie jesteś, Yuri? Ja chcę tylko pogadać. Tam jest. Nie, to jest agent. Walimy go. No ta. Można się było tego spodziewać. Dobra. Mamy to. O shit. O shit, z dwóch stron mnie walą. Ginę. Ginę. Dobra. Sprawdźmy najpierw, gdzie ja muszę iść. Muszę iść przed siebie. Dobra, to idziemy lewą flanką. Tam jesteś, tak? Okej. Wytłumaczcie mi, dlaczego on teraz nie zginął. No celownik na głowie był. Ja pierdaczę. No już, popisałeś się? Dobra, dobra, idź sobie. Ajajaj. Okej. Dobra, i teraz trzeba flanką iść, będzie. Ale to za chwilę. Ja pierdzielę, no zginąłem teraz jak gamoń ostatni.
Okej, chyba się udało. Oho, checkpoint. Amunicja. Nie. Zostawcie mnie, no ja pierdzielę. Dobra, widzowie, chyba się udało. Nie była to łatwa przeprawa, ale chyba to mamy. O, i koniec misji. Pięknie, moi drodzy. No to co? Dwie misje zrobione. Oczywiście nie obyło się bez problemów. Bardzo wam dziękuję za czas poświęcony na obejrzenie tego odcinka. Widzimy się oczywiście, nie wiem jeszcze czy jutro, w sensie widzimy się na pewno jutro, ale nie wiem czy w Syphon Filter, czy w Hitmanie, bo trochę bym wprowadził różnorodności na kanał i może w weekend pojawi się odcinek z czegoś innego, ale to jeszcze zobaczymy, na pewno bądźcie czujni, bo jutro coś na kanał wleci, a w Syphon Filter i w Hitmanie widzimy się oczywiście w poniedziałek. Do zobaczenia, na razie, cześć.